Witajcie. Dzisiaj zabieram was prawie na drugą stronę ziemi. Do Komsomolska nad Amurem to miasto leży dalej jak Chiny, Indie i wszystko inne. Sięga nawet położeniem do ostatniej z wysp Japonii. Do wycieczki w te rejony skłonił mnie pewien artykuł w rosyjskim internecie, ale o tym za chwilę. Komsomolsk nad Amurem to przeszło 10-tysięczna podróż z Polski na wschód liczona w kilometrach. Czy tam już pizga? A zimy są długie i srogie, no. Pewnie, że są.
Ах вы сени мои, сени, сени новые мои, сени новые, кленовые, решетчатые. Выходила молода за новые ворота, выпускала сокола из правого рукава, на полетике соколику наказывала. Ты лети, лети, соколик, высоко и далеко, и высоко, и далеко, на родимую сторону, на родимой, на сторонке грозен батюшка живет. Он и грозен, сударь, грозен да немилостив, не пускает молоду поздно вечером одну. Не велит поздно ходить, с молодцами говорить.
Dobrze, no to wróćmy do tego artykułu, o którym wspomniałem. Oto i on. Na początku uwagę przykuwa tytuł tej publikacji.
Большой польский авторитет на Дальнем Востоке.
Co w tłumaczeniu na polski znaczyć może tylko jedno.
Wielka polska władza na Dalekim Wschodzie.
Widać, autor artykułu jest troszkę obsrany z powodu wielkiej potęgi polskiej władzy i pomyśleć, że chodzi tu tylko o starego Autosana H9 przemierzającego drogi Komsomolska nad Amurem. Myślę, że to już czas zobaczyć to jakże szkodliwe dla Rosjan zjawisko na komsomolskiej drodze.
Kto tutaj zechce w rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i pić, ten święte prawo ma bez dwóch zdań. Jest takie miejsce, taki kraj. Nadziei uczą ci, co na stos potrafią rzucić swój życia los. Za Groby za 3 maj. Jest takie miejsce, taki kraj. Z pokoleń trudu, z ofiarnej krwi, zwycięskiej chwały nadejdą dni.
No trochę mnie poniosło, przepraszam, ze dwa browary za dużo weszły. No więc co to w ogóle jest za autobus, co on tam robi, skąd się wziął i jakie zadania wykonuje? Jest to AUTOSAN H9 z 1989 roku. Według rosyjskich fanów autobusów, których tutaj cytuję, przybył on do fabryki odzieży. I prawdopodobnie tym autobusem Polacy płacili pracownikom odzieżowym Komsomołu za jakieś zrealizowane zamówienie, na przykład odzież roboczą czy mundury. Być może było to w latach 90., kiedy barter był modny, kiedy nawet ludność otrzymywała gotowe produkty w ramach wynagrodzenia. Ale ja nie do końca w to wierzę. I myślę, że trochę autor popłynął realiami postsowieckimi, w których żył, ale innej historii pojawienia się tego autobusu nie ma. Ten film jest z tej fabryki. Jasno wskazuje, że chodzi o kożuchy, za kożuchy go zhandlowali. Tak polski realizm rozwiązał ten problem. Ale powróćmy do artykułu. Pierwsze zdanie brzmi następująco.
Ta rzadka szopa wciąż jeździ po ulicach Komsomolska nad Amurem. I to nie jest LAZ, choć bardzo podobny, ale polski autobus z czasów Układu Warszawskiego. AUTOSAN H920. To jedyny autobus tej marki na terytorium Chabarowska. I najprawdopodobniej na całym Dalekim Wschodzie. Pozostaje tajemnicą, czy naprawdę nie było wystarczającej liczby Elazów? Ogólnie rzecz biorąc, dziś w naszym mieście pozostały już tylko trzy duże, żywe autobusy z czasów sowieckich, w tym Autosan. I już dawno zostałby spisany na straty, gdyby nie należał do jednego z strategicznych, czysto sowieckich, a także komunalnych przedsiębiorstw naszego miasta, małych sieci ciepłowniczych. Jej flota składa się głównie z radzieckich ciężarówek technicznych i warsztatowych, a to autobusowa rzadkość. W ciągu dnia pracuje jako kierowca-dostawca, a w godzinach szczytu dowozi do domu pracowników sieci ciepłowniczej.
Czas na moje śledztwo dotyczące tego autobusu. Odszukuję ten zakład ciepłowniczy na mapie. Oglądam z góry ich place w poszukiwaniu naszego Autosana. O, zostawiam tutaj coś wam nie umiem dat zmieniać na Google Map, aby były starsze rzuty z góry, wtedy być może by stał. Przemierzam ulicę, naokoło wspak i jak się da, może go wypatrzę. Oglądam kilka filmów z awarii ciepłowniczych w mieście, może król nadjedzie, zaraz się pokaże. A swoją drogą faktycznie mają kilka zabytkowych reliktów postsowieckich na firmie sami. Widzicie, fajna państwowa firemka.
Przeglądam ich stronę internetową, zdjęcia. Szukam nazwisk pracowników w celu odszukania ich profili w sieciach społecznościowych. Może jak kiedyś Saszka, kierowca Autosana, się nim tam pochwalił. Niestety na nic nie trafiam. W końcu wysyłam maila do tej firmy. Po 10 dniach otrzymuję odpowiedź. Napisali osobny list. Zeskanowali go. Ostemplowali. No szapoba pełna kulturka. Ten straszny rosyjski mir odpowiada polskiemu kierowcy PKS-a. Nieźle trochę się zaskoczyłem. Nie liczyłem na to absolutnie dokładnie. Dziś wchodzę na pocztę, aby pochwalić się na filmie, że próbowałem nawiązać kontakt, a tam kurwa odpowiedź, no szok. Wysłali nawet skany dowodu rejestracyjnego tego niezłomnego bohatera mojego dzisiejszego filmu. Więc przejdźmy do tej korespondencji. List wrzuciłem do translatora w celu przetłumaczenia, oto jego treść.
Drogi Krzysztofie, historia autobusu Autosan, o który pytałeś, nie jest zbyt obszerna. Autobus został zakupiony przez Miejskie Przedsiębiorstwo Unitarne, przedsiębiorstwo produkcyjne sieci cieplnych, w Komsomolsku nad Amurem w 1997 roku od Komsomołka, fabryka odzieży. W Komsomołka nie znaleziono żadnych dokumentów do autobusu. Po naprawie i rejestracji w Urzędzie Pracy i Policji Drogowej autobus służył do celów służbowych do przewozu pracowników Gminnego Przedsiębiorstwa Jednolitego, PPTS. Z opinii kierowcy i pracowników przedsiębiorstwa wynika, że autobus był dobrze zaprojektowany, prowadził się płynnie, był prosty i niezawodny w obsłudze. W grudniu 2016 roku po zakupie nowego autobusu, autobus Autosan został wycofany z eksploatacji i wykreślony z rejestracji państwowej. Spisano z ksiąg i wyrzucono. Przesyłamy Państwu kopię paszportu wyposażenia technicznego autobusu Autosan, dyrektor MUP, PPTS, R.A. Riabcew.
Gdyby ktoś chciał zobaczyć tłumaczenie tych dowodów rejestracyjnych paszportów, to proszę bardzo, zróbcie sobie stop klatkę. Z rosyjskich komentarzy dowiedziałem się też o dwóch takich autosanach we Władywostoku, cytuję.
Znajomy mówi, że kiedyś we Władywostoku były też dwa autosany. Kiedy jednak dotarły na trasy, szybko zmarły.
Szukałem tych autobusów, jednak nie wpadłem na żadne tropy. Ten autosan w tym miejscu to naprawdę wpyte ciekawostka, jest to masakrycznie daleko. A droga to zapewne istny Meksyk. Obliczyłem, że gdyby kierowca jechał tym autobusem z Polski, zajęłoby to mu około 16 dni, licząc czas za kierownicą na poziomie 10 godzin dziennie. Ciekawe, jak się tam te autobusy dostały drogą czy statkiem. No jednego to nawet w rosyjskim teledysku trafiłem z tej partii autosanów, ale który to nie wiem, muzykę podłożyłem inną, prawa autorskie.
Ночь метель, почему ты те минуты Те часы свиданий наших позабыли.
No i tak podsumowując, ktoś napisał artykuł taki troszkę szyderczy, ten wielki polski pan i tak dalej, ta polska szopa na kołach, ale znowu przedsiębiorstwo, parę słów napisało, z treści listu i czasu odpowiedzi może nawet wynikać, że zapytali tą firmę odzieżową Komsomołka także o ten autobus, czyli starali się, myślę, że to pozytywnie kończy ten temat. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. Oczywiście drążąc temat wpadłem na więcej takich historii, które chętnie bym wam przedstawił, ale ogólnie jestem zawiedziony wyświetleniami filmu z historią Autosana H10 w Orenburgu w Rosji. Myślałem, że będzie więcej. Pozdrawiam.